Drodzy księża biskupi, drodzy kapłani, drodzy bracia i siostry, siostry, w Chrystusie Bożym Baranku, jakby zabitym według słów Apokalipsy, wielka cisza spowiła ziemię, wielka na niej cisza i pustka, bo Pan w grobie, bo ołtarz goły, bo brak Eucharystii, bo ten, który jest Panem całej ziemi, jest zamknięty kamieniem. Bracia i siostry, kiedy myślę o tej ciszy dzisiejszego dnia, jakoś bardzo szybko przychodzi mi na myśl taki fragment z Pisma Świętego, z Apokalipsy Świętego Jana, kiedy baranek otwiera siódmą pieczęć, są takie słowa. A gdy otworzył pieczęć siódmą, zapanowała w niebie cisza prawie na pół godziny. To jest cisza życia wiecznego. To jest ta wizja uszczęśliwiająca opisana przez ten symbol ciszy. Ale bracia i siostry, żebyśmy to dobrze zrozumieli, to musimy się trochę cofnąć. Pamiętacie, że w tej księdze niezwykłej, księdze nadziei właśnie, księdze, którą dzisiaj musimy tak bardzo czytać, ponieważ ona opisuje ostateczne i to wielkie zwycięstwo Boga. W tej księdze w pewnym momencie, kiedy Jan widzi niebo, tą pierwszą sceną jest adoracja Boga przez całe stworzenie. Ale zaraz po tej scenie, kiedy całe stworzenie otacza Boga i rzuca przed Bogiem swoje wieńce i pada na twarz przed Nim, jest taka bardzo tajemnicza scena. Nie wiem, czy pamiętacie, że w pewnym momencie Jan mówi tak. Nagle zobaczyłem w prawej dłoni tego zasiadającego na tronie księgę zapisaną od wewnątrz i od zewnątrz, opieczętowaną siedmioma pieczęciami. Ta księga, bracia i siostry, jest takim symbolem tajemnic Bożych, Jego życia ukrytego, Jego woli wobec nas, Jego tajemnicy przeznaczenia wobec nas. I nagle Jan słyszy takie słowa: kto jest godzien podejść, wziąć tę księgę i złamać pieczęcie? I Jan, rozglądając się po całym niebie, słyszy i widzi. I tak mówi nam, że nikt nie jest godzien, ani te, ani ktokolwiek w niebie, ani pod ziemią. Nikt nie znalazł się godzien, aby tę księgę wziąć i pieczęcie złamać, nawet na nią patrzeć.
I Jan mówi takie słowa: ja bardzo płakałem. To są rzadkie słowa z tym takim określeniem bardzo. Ja bardzo płakałem. I nagle Jan słyszy głos. Przestań płakać. Janie, przestań płakać. Oto zwyciężył lew z pokolenia Judy, odrość Dawida. I nagle zobaczył między tronem Bożym a czteroma zwierzętami boran, baranka, jakby zabitego, baranka z poderżniętym gardłem, który poszedł i wziął z ręki Najwyższego tę księgę. Tylko On mógł to zrobić. To Chrystus Pan w swojej tajemnicy śmierci i zmartwychwstania. I bracia i siostry, kiedy baranek zaczyna otwierać te pieczęcie, czyli ujawniać te tajemnice Boże dla nas, bo my musimy zrozumieć, że ten Boży Baranek, który poszedł, aby wziąć tę księgę, to On nas zabiera tam wszystkich. On, który stał się Syn Boży, który stał się człowiekiem, On się zjednoczył z nami i On do tej tajemnicy życia Bożego nas zabiera. I kiedy otwiera tę pierwszą pieczęć, są takie niezwykłe słowa. Gdy baranek otworzył pierwszą z siedmiu pieczęci, usłyszałem pierwszą z czterech istot żyjących, gdy mówiła, jakby głosem gromu przyjdź. I ujrzałem oto biały koń, a siedzący na nim miał łuk i dano mu wieniec. Bracia i siostry, ta wola Boża, ta tajemnica przeznaczenia naszego do nieba ujawnia się najpierw tym koniu białym, to Chrystus, jako zwycięzca. Ta cała wola Boża wobec nas, Jego święte zamysły od wieków, one się wszystkie dokonują przez Bożego Baranka, przez białego konia. To jest kolejny symbol tego Chrystusa zwycięskiego. Ale wiecie, bracia i siostry, że w Piśmie Świętym początek i koniec zawsze się trzymają razem. Alfa i omega są razem. Tak też mówi Chrystus często o sobie w tej Księdze Nadziei. I ostatnią pieczęcią, bo tylko o tym chcę powiedzieć. Pierwszą jest ten biały koń, a ostatnią pieczęcią otwartą przez Bożego Baranka jest ta cisza. To wizja uszczęśliwiająca. Więc bracia i siostry, ten zamysł Boga, to co pierwsze w zamyśle Bożym, to to, żebyśmy byli z Nim na wieki, bez końca, w szczęściu, które się nigdy nie skończy. Jest to niemożliwe po ludzku, ale jest Boży Baranek, który nam to uczynił.
On swoją krwią zmazał nasze winy i sprawił, że niebo zostało dla nas otwarte. Więc bracia i siostry, kiedy dzisiaj myślimy o tej ciszy grobu, o tym, o tej ciszy tego, że nic się nie dzieje, że gdzie cała wiara jest skryta w sercu Maryi, tak święci powiedzą, że w tę wielką i świętą sobotę, kiedy wszyscy zwątpili, ta cała wiara, miłość, nadzieja skrywa się w sercu Matki Najświętszej. Więc ta cisza tej Wielkiej Soboty mówi nam o czymś innym jeszcze, bracia i siostry. O zwycięstwie. O zwycięstwie białego konia, który zwycięża i poszedł zwyciężać. Ta cisza mówi nam o tym, że niebo jest dla nas otwarte przez Bożego Baranka. Niech Matka Najświętsza, Matka Nadziei, sprawi, by nasza nadzieja dzisiaj wzrosła, by to milczenie tej Wielkiej Soboty było milczeniem wielkiego zwycięstwa. Nie bójmy się. Usłyszmy te słowa jeszcze raz, które Jan usłyszał. Janie, przestań płakać. Oto zwyciężył lew z pokolenia Judy.